Jeśli wejdziesz do księgarni, to gatunki książek są z grubsza takie same od lat. Może w okolicy lat dziewięćdziesiątych kogoś zaskoczyła półka opisana jako informatyka, ale w przypadku beletrystyki mamy to samo. Mało tego, te określenia bardzo dużo mówią nam o książkach. Fantastyka sugeruje elementy nadnaturalne, komedia śmiech, romans wątek miłosny, horror odrobinę strachu i tak dalej. Czasami trafiają się mieszanki jak komedia romantyczna, ale wszystko to jest spójne i stabilne. W przypadku gier komputerowych sytuacja jest bardzo odmienna, a miejscami kompletnie bez sensu. W zasadzie największy problem, jaki widzę w gatunkach gier, to kompletny brak spójności. Tak wygląda lista gatunków gier komputerowych na Steam. Mamy kilka pozycji, które nas w ogóle nie zaskakują. Gry przygodowe, gry strategiczne, gry R P G, gry sportowe, gry wyścigowe, symulatory. To jest dla nas oczywiste i odruchowo wiemy, czego się tam spodziewać. Ktoś bardziej uważny widzi, gdzie jest potencjalny problem. Free to play, wczesny dostęp, M M O, niezależne, rekreacyjne. O ile wcześniej wymienione gatunki tłumaczą, na czym polega rozgrywka, skupiają się na mechanikach, biorąc pod uwagę aspekty ludologiczne, o tyle pozostałe tłumaczą kompletnie co innego. Free to play to określa w zasadzie cenę gry albo system monetyzacji. Wczesny dostęp określa stan ukończenia, a raczej niedokończenia gry. M M O mówi, ilu graczy może brać udział w zabawie. Niezależne tłumaczy w zasadzie status prawny spółki pracującej nad grą. Samo w sobie jest pojęciem bardzo mglistym. Kiedyś w mojej grupie próbowaliśmy ocenić, co znaczy, że gra jest niezależna i trudno było dojść do spójnego wniosku, który każdemu się spodoba. Rekreacyjne z kolei określa stopień zaangażowania graczy w grę, z angielskiego hardcore casual. Czyli niby ciągle mówimy o gatunkach, ale określamy kilka bardzo różnych rzeczy. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mieć grę, która byłaby niezależnym free-to-play M M O R P G we wczesnym dostępie, prawdopodobnie tworzoną przez mały zespół amatorów, którzy właśnie tworzą pierwszą grę. Żeby nie było, że opieram się tylko na Steam, rzuciłem okiem na konkurencję. G O G, poza oczywistościami, wyróżnia gry niezależne. G dwa A niezależne, casualowe M M O. Kreatywny jest Microsoft, który wydziela dla rodzin i dzieci inne, klasyczne. Bardzo ciekawie podszedł też Epic, który żongluje mechanikami jak karciane R P G roguelite strategiczne, ale również nastrojem albo settingiem, stąd komedia kosmiczna, narracyjna retro. Jak widać na załączonych przykładach, nie jest to typowe dla jednego sklepu czy platformy. Gatunki gier komputerowych mieszają się, przenikają i określają bardzo różne rzeczy. O ile graczy intuicja może poprowadzić, dla osób niezwiązanych z branżą temat może być bardzo mylący, szczególnie jeśli będą próbowały na gry przełożyć nomenklaturę z filmu czy książek. Zobaczmy, z czego głównie wynikają problemy z nazywaniem gatunkowym gier komputerowych.
To, co przeszkadza w określeniu gatunku gier komputerowych, to też ich bardzo duża przenikalność. Kiedyś gra R P G kojarzyła się bardzo jednoznacznie. Mieliśmy bohatera, którego rozwijaliśmy i wykonywaliśmy nim zadania. Przecież dzisiaj elementy gier R P G ma prawie każda gra. Gry R P G i gry akcji stały się tak naprawdę kategoriami zbiorczymi, do których można wrzucić wszystko, co nie pasuje nigdzie indziej. Zarówno Super Mario, jak i G T A może być grą akcji. Inny problem to fakt, że jedną grę da się opisać na wiele sposobów. Oto wycinek z opracowania Rachel E. Clark z dwa tysiące piętnastego roku, przedstawiający, jak pewne witryny opisały jedną grę. Opisana gra to Minecraft i pewnie dość łatwo się zgodzić, że w zasadzie każda pasuje. Żeby określić coś jako gatunek, musimy zebrać sobie pewną grupę charakterystycznych cech. To rodzi pewien problem, mianowicie małą spiralę. Żeby zaliczyć grę do na przykład gier zręcznościowych, musimy wiedzieć, co charakteryzuje gry zręcznościowe. Najlepszą drogą, żeby to zrobić, byłoby wybrać kilku reprezentantów tego gatunku i sprawdzić, jakie mają cechy wspólne. Tylko jak wybrać reprezentantów gatunku, jeśli nie wiemy, co charakteryzuje gatunek? Pełna pętla problemu, co było pierwsze, gatunek czy gra. Kolejna problematyczna rzecz to fakt, jak młodym i dynamicznym medium są gry komputerowe. Przez to co jakiś czas pojawia nam się nowy gatunek gier. Przecież dziesięć lat temu nikt nie spodziewał się popularności takich gatunków jak Autobattler, Idle, MOBA. Co jakiś czas popularyzują nam się nowe gatunki gier. Kiedyś rozróżnialiśmy F P P i T P P, czyli First Person Perspective i Third Person Perspective, czyli gatunkowaliśmy ze względu na rodzaj kamery. Dziś mamy co najwyżej First Person Shooter i Third Person Shooter, przy czym o takim Gears of War nikt nie powie Third Person Shooter, ale raczej Cover Shooter. Jednak warto zauważyć, że żeby gatunek powstał, gra tworząca gatunek musi się spopularyzować. Stąd mamy na przykład Souls-like dzięki Dark Souls, aczkolwiek Battle Royale najbardziej kojarzymy z Fortnite albo P U B G, ale formułę spełniał wcześniej nawet Bomberman z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. O dziwo ta specyfika i ten problem częściowo rozwiązuje nam problem poprzedni, a raczej pokazuje nowe do niego podejście. Czasami nie musimy wybierać grupy gier, żeby określić gatunek. Czasami wystarczy nam pierwszy przedstawiciel tego gatunku. Wspomniany Souls-like to gatunek w stu procentach oparty na założeniach gry Demon's Souls i późniejszych tworów From Software. Historia gier komputerowych ma więcej takich przypadków. Gatunki roguelike albo roguelite wywodzą się z gry Rogue, Metroidvania to podgatunek gier akcji, który wywodzi się z gry Metroid. Tylko tutaj znów mamy pewien problem. Dark Souls jest protoplastą gatunku gier akcji, który znamy jako Souls-like, więc weźmy parę cech charakterystycznych dla tej gry, które by sprawiły, że gra staje się Souls-like, a nie grą akcji albo grą przygodową z elementami R P G.
Musimy być dość precyzyjni, ale nie możemy po prostu opisać gry. Jeżeli założymy, że Souls-like musi być trudny, czy to czyni Europa Universalis albo Crusaders Kings z ich skomplikowanymi mechanikami grą typu Souls-like? Okej, to gra musi być grą akcji z wysokim poziomem trudności i historią opowiadaną przez środowisko, z trudną walką opartą o solidną defensywę, najlepiej opartą o tarczę. Brzmi ok, ale czy w takim razie Bloodborne albo Sekiro są Souls-like, kiedy nie ma tam tarczy? Jak widzicie na tym pozornie głupim przykładzie, nie tak łatwo określić cechy charakterystyczne, tak żeby nie być zbyt ogólnym, albo też nie doprecyzować za bardzo. Pytanie, co wynika z tego wywodu? To będzie rozczarowujące dla tych, co dotarli do tego momentu, ale niewiele. Gatunki gier komputerowych przez specyfikę medium, jej dynamikę oraz przenikanie się mechanik gier, które definiują pewne gatunki, sprawia, że precyzyjne określenie gatunku, czy to na podstawie grupy gier albo pierwszego przedstawiciela gatunku, jest bardzo trudne i siłą rzeczy bardzo nieprecyzyjne. Mimo że intuicyjnie bardzo dobrze rozumiemy, co się kryje pod hasłami takimi jak gry F P S, gry taktyczne, gry logiczne, wiemy, czym jest survival horror, to tak naprawdę nie potrafimy tego precyzyjnie określić. Gatunki i rodzaje gier ciągle zostają intuicyjne i bardzo trudne może być naukowe czy akademickie sklasyfikowanie wybranych gier. Akademicy próbowali rozpracować gatunki gier komputerowych już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, kiedy Crawford zaproponował podział na Skill and Action Games oraz Strategy Games. Dziś zdecydowanie za mało. Gatunki gier w swoich założeniach powinny ułatwić dokonanie wyboru czy znalezienia gier podobnych do tej, która nam się podobała. W badaniu trójki badaczy Lee, Clarka i Perti z dwa tysiące piętnastego roku siedemdziesiąt cztery procent z tysiąca dwustu pięćdziesięciu siedmiu graczy potwierdziło, że gatunek to pomocna rzecz przy poszukiwaniu nowej gry do zagrania. Przez wszystkie powody wymienione wcześniej, czyli brak zestawu konkretnych cech składających się na gatunki, dużą zmienność gatunków, przez wpływ społeczności, otwartość gatunków, przez co wiele gier możemy umieścić pod jednym szyldem albo jedną pod wieloma, sprawia, że tak naprawdę nie możemy gatunkować gier, a bardziej przyklejamy im łatki. Z akademickiego punktu widzenia standardowe kategorie mogą być dla gier niewystarczające, bo nie pokrywają ich zróżnicowania. Bardziej stosowna może być tutaj teoria prototypów zaproponowana przez badaczkę Eleanor Rosch w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym w odniesieniu do zwierząt, gdzie rudzik jest po prostu bardziej ptakiem niż pingwin, ale oba nimi są. Tak samo możemy składać gry, które nie muszą mieć wszystkich cech na przykład gry R P G, żeby być w kategorii gier R P G. Inna opcja to przygotowanie płaskiej struktury kategorii, gdzie mogą się one nakładać i przenikać w opozycji do standardowej hierarchicznej kategoryzacji. Dominique Arsenault zaproponował w tym kontekście termin efektu gatunkowego, który w skrócie mówi, że oglądanie filmu, czytanie powieści czy granie w grę to doświadczenie ciągłego strumienia znaczników gatunkowych, seryjnych lub intertekstualnych, które w zależności od indywidualnego odbiorcy i jego kompetencji może skutkować wytwarzaniem efektów gatunkowych precyzujących jego oczekiwania i przygotowujących na następne sekwencje semiotyczne. Jak widać, temat pozornie prosty i błahy ma naprawdę duże pole do rozwoju, badań i przemyśleń. Największy jednak problem z gatunkami gier mamy taki, że jeszcze nie wymyśliliśmy wszystkich, więc bez względu na to, jaki system obierzemy, możliwe, że wkrótce stanie się on niewystarczający. Jednak wszystko to oparte jest o założenie, że celem tworzenia gatunków, genologii jest klasyfikowanie. Jednak można tu przywołać słowa Freya, kanadyjskiego literaturoznawcy, który powiedział, że celem genologii nie jest klasyfikowanie, co objaśnianie. Jak zakończyła Maria Garda, wydaje mi się, że prawdziwą wartością systemów gatunkowych nie jest klasyfikowanie jako cel sam w sobie, ale raczej ich funkcja interpretacyjna, która pozwala nam lepiej zrozumieć bogactwo wytworów kultury. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę, cześć.